Firmy coraz liczniej, coraz chętniej i odważniej się cyfryzują, wprowadzają, rozpoczynają programy cyfrowej transformacji biznesu. Potrzebują do tego jednak technologii przede wszystkim, fundamentu innego, specjalnego, nowego. O tym będziemy rozmawiać z Michałem Zajączkowskim, szefem, country managerem HPE. Jakiego IT potrzebują firmy do cyfryzacji?
Znaczy ja uważam, że cyfryzacja dotyczy biznesu. IT jest tylko tym właśnie fundamentem, podstawą do tego, żeby w łatwy sposób modyfikować procesy biznesowe. W dzisiejszych czasach istotne jest to, w jak szybki sposób wprowadzimy produkty na rynek chociażby. Do tego potrzebujemy <clears throat> elastycznego IT, które zapewnia szybkie zmiany, które reaguje na szybkie potrzeby biznesowe i tak naprawdę wspiera biznes. Potrzebujemy IT, które w bardzo szybki sposób ułatwi i wesprze procesy biznesowe. Tak naprawdę to biznes potrzebuje IT, które w szybki sposób dostarczy te zasoby, które są w danej chwili wymagane, bez zbędnych procesów zakupowych. Na tym polega dzisiaj konkurencja i te firmy, które są bardziej na to przygotowane, wyprzedzają rynek i są przed konkurencją.
Elastyczność to jest jedna z tych cech, które Pan wymienił, tego silnika, motoru cyfrowej transformacji. Jakie jeszcze inne cechy można by powiedzieć, że te nowej generacji silniki technologiczne biznesu posiadają?
Elastyczność, skalowalność, możliwość szybkiej rozbudowy, zabezpieczenia tego, co biznes w danej chwili potrzebuje, czyli uruchamiania szybkiego projektów. Skończył się czas projektów wieloletnich, kiedy planowaliśmy jakieś duże przedsięwzięcie i firmy poświęcały na to czasami miesiące, a nawet lata pracy, a na koniec okazywało się, że te rozwiązania technologicznie już są trochę z tyłu. W tej chwili bardziej stawiamy na zwinność w biznesie, pozwalamy sobie na błędy potencjalne, które szybko nam zweryfikują rozwiązanie albo produkt. I to jest kluczowe, tak? Czyli szybkość, time to market tak zwany, od samego początku, od pomysłu do dostarczenia produkcyjnego rozwiązania, może nawet nie do końca przetestowanego. Także IT musi być elastyczne, musi być skalowalne, łatwo powinno się je kupować. My w HPE wierzymy w to, że świat jest i będzie hybrydowy, to znaczy, że nie dążymy w takim kierunku, w którym wszystko będzie dostępne w chmurze, natomiast niewątpliwie jedną z ważnych zalet chmury jest właśnie elastyczność i skalowalność. I można to zrobić na różne sposoby, czy korzystając z chmur publicznych, czy też z rozwiązań chmur prywatnych. Także bez wątpienia IT jest takim motorem napędzającym transformację i napędzającym biznes w tej chwili, dającym możliwości szybkiego reagowania, szybkiego wprowadzania zmian w procesach, jak również w procesie wytwarzania produktów, No jest to ta podstawa, która musi istnieć gdzieś z tyłu. Może nie powinniśmy się na tym aż tak bardzo koncentrować, bo ta infrastruktura powinna być przeźroczysta dla odbiorcy, dla klienta i my w HPE właśnie w ten sposób do tego podchodzimy. Chcemy, żeby rozwiązania infrastrukturalne czy rozwiązania technologiczne stanowiły bardzo dobrą podstawę, która nie przeszkadza w biznesie, a wszelkie problemy czy wyzwania związane z technologią pozostają niewidoczne dla biznesu. Po to mamy rozwiązania, które to wspierają i tak naprawdę chcemy i sprzedajemy je na rynku po to, żeby w sposób fajny, sprawny i szybki budować ten fundament dla rozwoju biznesu tak naprawdę.
Tu dotykamy sedna tej zmiany, tej transformacji, która musi dotyczyć również tego silnika. Ale nie da się wyjąć starego silnika z samochodu, posługując się już tą analogią, i włożyć nowy i cieszyć się już tą inną, bardziej dynamiczną jazdą, wiadomo, na innym pasie ruchu. Większość firm ma swoją historię i technologiczną, i biznesową. Tym bardziej ta historia cały czas się toczy. Integracje, podziały firm, zmiany. I tutaj jest pytanie, czy dysponujemy aparatem, koncepcją, rozwiązaniem, które umożliwi taką zmianę, taki proces, żeby nie był on projektem za każdym razem pionierskim, niemierzalnym, trudno zarządzalnym albo wręcz intuicyjnie zarządzalnym.
Transformacja cyfrowa jest procesem ciągłym. Oczywiście kiedyś trzeba zacząć, natomiast każda firma jest w jakimś procesie transformacji i to jest nieustająca zmiana. To, co my proponujemy i wierzymy w to, to że świat jest hybrydowy. Właśnie polega na tym, że większość firm na świecie ma jakieś stare IT, z którym powinno coś zrobić, zastanowić się, w jaki sposób dalej się transformować cyfrowo, właśnie w tym celu, żeby odpowiednio wspierać biznes. Także my mamy zasoby, które pozwalają pomóc klientom ocenić, co możemy zrobić nowego, które aplikacje powinniśmy zmigrować, które może czasami warto napisać od nowa w nowym modelu, a które po prostu z bardzo różnych powodów zostawić w formie tradycyjnej, w której pracują do tej pory i nadal, bo po prostu tak jest najkorzystniej dla modelu biznesowego, a na koniec dnia tak naprawdę w transformacji istotne jest to, żeby wspierać procesy biznesowe i żeby w łatwy sposób móc zmieniać w sposób ciągły to, co mamy dostępne jako tą bazę. Pewnie da się zmienić, no silnika pewnie się nie da zmienić w trakcie, albo przynajmniej zakończy się to jakąś mega katastrofą i Sam proces transformacji cyfrowej jest procesem bardzo trudnym, wymagającym chęci i woli przeprowadzenia zmian z obu stron, co ja zresztą też uważam, że często bywa takim blokerem transformacji cyfrowej, bo to taka natura człowieka, że nie zawsze chcemy się zmieniać i lubimy pracować w środowisku, które jest dosyć wygodne i komfortowe, więc transformacja cyfrowa jest troszeczkę takim wyjściem ze strefy komfortu, ale też uważam, że kierunkiem nieodwracalnym i firmy, które chcą przetrwać, które chcą być konkurencyjne, muszą coś w tym obszarze zrobić. Tak naprawdę to nawet ostatnio bank PKO BP powiedział, że jest firmą technologiczną z licencją bankową i to do tego wszystkiego się sprowadza, że tutaj nawet same pomysły biznesowe same z siebie oczywiście tak, natomiast dzięki nowoczesnej technologii tak trzeba spojrzeć na transformację. Dzięki nowoczesnej technologii możemy wykorzystać o wiele bardziej zasoby, możliwości czy dane, które jesteśmy w stanie w różnych miejscach generować, analizować i na tej bazie podejmować decyzje. Także to jest klucz do systemu, to co nam systemy IT mogą dać, czyli może ok, fundament dla pomysłów biznesowych, ale tak naprawdę pomysły biznesowe powinny się opierać na możliwościach cyfrowych, czyli co tak naprawdę cyfryzacja nam da w biznesie. I to jest ten kierunek, do którego ja podchodzę w ten sposób, że IT daje wielkie możliwości teraz i one pewnie będą z roku na rok coraz większe, tak jak jesteśmy świadkami tego przez ostatnich kilkanaście lat, w jaki sposób nasz świat się zmienił, w jaki sposób zmieniły się usługi, które my jako firmy świadczymy gdzieś na zewnątrz, ale też to, co my kupujemy jako konsumenci.
To jest uzyskanie pewnej transparentności czy uzyskanie pewnej zarządzalności i procesem transformacji cyfrowej. To jest ten wejście w transformację cyfrową rozumiemy jako uruchomienie pewnej stałej zmiany, która będzie już firmie towarzyszyć. Tak jak z drugiej strony dołożenie tego komponentu, czy jakby to nazwać, sposobu mierzenia stałego efektywności, na ile ta efektywna jest ta cyfrowa transformacja, ta propozycja HPE, również jest czymś, co ma towarzyszyć stale i pozwolić optymalizować, ulepszać, doskonalić, rozwijać, zmieniać bieg tej cyfrowej transformacji.
Ja uważam, że w ogóle firmy robią transformację cyfrową z trzech powodów. Po pierwsze, chcą zwiększyć strumień przychodów, po drugie, optymalizacja kosztowa, czyli bardzo biznesowe parametry, a trzecia wartość, którą gdzieś albo firmy, albo konsumenci mogą uzyskać dzięki transformacji cyfrowej, to tak zwany user experience. I to są te trzy rzeczy, które według mnie są driverami wszelkiego rodzaju zmian, w tym również transformacji cyfrowej. Co jest bardzo istotne i łączy wszystkie te elementy, to to, że firmy muszą zapanować nad tym, w jaki sposób To IT, czy ten fundament, który na dole budujemy, wspiera tego typu rozwiązania. I tutaj dobrym przykładem jest chociażby panowanie nad kosztami, co nie jest takie oczywiste, jak mieliśmy taki wybuch kilka lat temu związany z chmurą publiczną i z tym, że w zasadzie jest to zmiana nieodwracalna, to teraz po kilku latach, jak rozmawiamy z klientami, czy oni nam opowiadają, to jest to już dużo bardziej ostrożnie podchodzą do tego typu tematów. Wiadomo, że potrzebne są narzędzia, które w łatwy sposób pozwolą zapanować nad kosztami i w płynny sposób będą wspierać nasze decyzje biznesowe, czy chociażby daną aplikację umieścić w chmurze publicznej, czy ją zrobić w chmurze prywatnej, nad którą mamy pełną kontrolę tak naprawdę, albo czy wymagają tego chociażby różne ograniczenia czy regulacje rynkowe. My w HPE mamy taki produkt, on się nazywa HPE GreenLake Central, który pozwala, jest takim narzędziem, konsolą do zarządzania różnego rodzajami IT, tak to powiem, gdzie widzimy, w jaki sposób i które aplikacje chodzą nam w chmurze publicznej, które są w chmurze prywatnej. W łatwy sposób możemy monitorować, kontrolować i sprawdzać, jaki ma to wpływ na koszty. Czyli jest to narzędzie, które wielu firmom, przedsiębiorcom ułatwi podejmowanie decyzji i będzie też pokazywało, w jaki sposób chociażby rozkładają się koszty, co tak na koniec dnia jest bardzo istotne, bo jak się okazuje, to chmura publiczna wcale nie jest tania i jest to też jeden z czynników, które w trakcie transformacji cyfrowej należy rozważyć.
Tutaj jeszcze może pokusiłbym się o jakąś poszukanie właśnie jeszcze jakiejś puenty. Z jednego z naszych ostatnich badań CIO Insight, takiego prognozy 2020, kilkadziesiąt ankiet, powyżej 65, od CIO, od zarządzających obszarem IT. Pytanie było, gdzie powstaną nowe aplikacje, w jakim środowisku będą umieszczane w 2020 roku. 70% odpowiedzi to była chmura prywatna. Pewien odsetek, 1/5 około chmura publiczna z pewną dominantą jednego z tych ekosystemów. No ale 70% jednak rzeczywiście chmura prywatna. Czyli kwestia tego, żeby mieć kokpit taki do zarządzania, do decydowania, gdzie przesuwać dane aplikacje, gdzie one będą najefektywniejsze, również pod względem finansowym, jest to must have.
Ja się bardzo cieszę, że klienci zauważyli, że strategia Hewlett Packard Enterprise jest taka, jaka powinna być. Tak, my jej od kilku lat nie zmieniamy. Tak naprawdę jako pierwsi powiedzieliśmy, że świat będzie hybrydowy na rynku. Konkurencja to zrozumiała troszeczkę później, ale to też pokazuje, że ten kierunek jest dobry i rzeczywiście na tym to polega. Dla mnie i to też jest taka rzecz, która trochę pokutuje nawet w środowisku, że my przez chmurę cloud rozumiemy zawsze tę chmurę publiczną, a tu nie o to chodzi. Jest takie fajne sformułowanie naszego szefa Antonio Neri, który mówi, że Cloud is not a destination, it's experience. I dla mnie rozróżnienie między chmurą prywatną a publiczną no w zasadzie nie istnieje, tak? Poza tym, że chmura prywatna, chociażby budowana w oparciu o nasze rozwiązanie HPE GreenLake, no jest u klienta w jego własnej serwerowni, daje większą możliwość kontroli, ale też umożliwia zaadresowanie niektórych ograniczeń czy regulacji chociażby prawnych. Wiele firm czy klientów jest zobowiązanych do przestrzegania regulacji, chociażby sektor finansowy czy telekomunikacyjny, więc to jest prawda i rzeczywiście te 70% firm w najbliższym czasie będzie budowało cloud native rozwiązania na chmurze prywatnej i nowe aplikacje, tak, bo rzeczywiście, tak jak powiedziałem wcześniej, ta kwestia ilości aplikacji, które mają nasi klienci, jest tak potężna, że będziemy mieli pracy do końca świata, a nawet o jeden dzień dłużej. Także o to się nie martwię.
Dziękuję serdecznie za rozmowę. Michał Zajączkowski, szef HPE.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.